Hej, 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 cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy licytacje, których dawno nie było na kanale, więc mega się jaram. Mam tutaj kilka fajnych rzeczy, jest ich 10. No i powolutku sobie będziemy przeglądać, co tutaj nowego pojawi się w mojej szafie, więc zaczynamy, nie ma co przeciągać. Jeśli ogólnie lubicie licytacje, to koniecznie klikajcie kciuki w górę i napiszcie w komentarzu, która rzecz była waszą ulubioną, no i wbijajcie na wszystkie moje social media, które są podane na dole w opisie. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie was zachęcam, ponieważ to jest mój nowy kanał, więc budujemy dalej tutaj naszą piękną społeczność. Dobra, słuchajcie, nie ma co przeciągać, lecimy od pierwszej rzeczy, więc sięgam po to coś. I to mi się wydaje, że jest jakaś koszulo-kurtka. Mam dość duże oczekiwania wobec niej. Ja totalnie nie pamiętam już, co zamawiałam, więc zobaczmy. O, jest to koszula. Koszula z Missguided. Jaka wielka jesteś! To bardziej sukienka, albo nie wiem, na chłopaków bardziej ta koszula. <laughs> Rozmiar 34, europejskie, oversize. Ona jest ładna, może jakbym miała ją rozpiętą. Na przykład dzisiaj mam taką bardzo długą koszulę też z licytacji, ona jest bardzo fajna, bardzo ją lubię, więc może jest spoko?
Spoko.
Wow, Janek pierwszy raz powiedział, że coś jest spoko z licytacji, wow! Dobra, słuchajcie, jestem już przed lustrem i będziemy przymierzać po kolei wszystkie rzeczy z licytacji, więc zaczynamy od pierwszej rzeczy. Nie wiem, jaka jest, ale give me that. Koszula. No to zobaczmy. Tadam! Tak wyglądam. Janek powiedział od razu na wstępie, że bardzo ekstrawagancko, już się muszę zobaczyć. Nie no, fajna ta koszula, mi się bardzo podoba, jest bardzo w podobnym stylu... O, możesz mi rzucić, Janek, tą zieloną. Jest bardzo podobna do tej koszuli, którą miałam właśnie na starcie, na samym początku, na wstępie. I ona też jest z licytacji. Jak widzicie, one są też bardzo podobnej długości. Nawet nie powiedziałam, że chyba... A nie, takiej samej. Fajnie się tak pruje na samym końcu. Myślę, że na lato jak najbardziej spoko. Do jakiegoś basicowego topu, jakieś spodnie i można śmigać. Mi jest często zimno, jakby nie lubię też za bardzo odsłaniać swoich ramion, dlatego jestem wielką zwolenniczką wszystkich tego typu właśnie koszul, kurtek, narzutek. Ja jestem bardzo na tak, 4 na 5. Dobra, przechodzimy do drugiej rzeczy. Tym razem będzie to coś białego. Czuję już, że są druty, są usztywniacze, więc może to będzie jakaś moja nowa ulubiona bluzka. Nie mam czasu szukać tego otwierania. Uuu, jest to sukienka! O wow, myślałam, że to jest jakaś bluzka, ale to ja nie wiem, czy ja będę miała w ogóle biust do tej sukienki. To chyba będzie największy problem, ale jest prześliczna i zobaczcie, jakie ma ładne drapowanie. Tylko że ja się boję, że ja nie będę wyglądała w tym dobrze. No boobies. Please, bądź ładny, please. Okej, teraz ta piękna sukienka, ja jestem mega nią podjarana, boję się, że będzie mi nie pasować, ale bardzo bym chciała, więc no nic, po prostu zobaczmy. Tadam! Słuchajcie, jestem w szoku, ponieważ ta sukienka jest na mnie nawet dobra i za bardzo na mnie nie wisi. Co prawda mam stanik troszeczkę tak schowany, żeby on tutaj mi nie wystawał. I ja wiem, że brakuje mi trochę w biuście, ale no cóż, poradzę takie... Może kiedyś coś się zmieni? Tak czy inaczej, naprawdę sukienka wygląda super. Z tyłu zobaczcie, jak się ładnie drapuje. Jest troszeczkę ślubna, ale myślę, że tak na wiosnę, do czegoś jeszcze przełamać jakimś kolorem, będzie to wyglądało naprawdę mega fajnie. Tym bardziej, że ta sukienka pewnie kosztowała jakieś dosłownie grosze. Bardzo mi się podoba i nawet pasuje do Air Force'ów, powiedziałabym tak szczerze. Bright Tribe.
No co prawda tutaj troszeczkę ten dekolt mógłby być bardziej ciaśniejszy, ale to wiadomo, po prostu muszę sobie zrobić cycki. Oceniam tą sukienkę na 5 na 5, bo to jest kwestia moich cycków, że ich brak. I tym razem mamy pewnie jakąś koszulkę. Uuu, jaki materiał, taki śliskawy, cóż to jest? Summer sukienka.
Panka to się nazywa?
Tak właśnie, patrzcie, Janek jak się zna, to jest Hiszpanka. Wydaje mi się, że może być spoko. Halo! Coco and K London. Bardzo mi się to podoba, mam nadzieję, że będzie to dobre, bo jak tak, to na wiosna, lato mam naprawdę dobrą stylizację. Teraz mamy kolejną rzecz i będzie to ta oto piękna Hiszpanka. Już nie mogę się doczekać, więc sprawdzamy. Okej, już jestem. Jestem naprawdę w dużym szoku, bo ta sukienka wygląda ładnie. Ja nigdy czegoś takiego nie miałam w swojej szafie i ja się czuję troszeczkę niekomfortowo. Wygląda nice, ja nigdy nie miałam takiej Hiszpanki. Co prawda mogła być trochę dopasowana tutaj bardziej w talii. Podobają mi się te kwiatki, naprawdę kwiatki, bardziej maki bym powiedziała, że to są maki.
Jaki to jest wzór?
Czerwone maki. Dla mnie jest super, ja będę w tym chodzić. Jak nie miałam nigdy takiej sukienki, to może się przełamię w tym roku i będę tak chodzić. Moja ocena to 5 na 5. Teraz kolejna sukienka. Te rzeczy już są odpakowane, więc mniej więcej już podejrzałam, jak one wyglądają, ale muszę je nadal przymierzyć, więc uwaga. To jest kolejna sukienka, która jest ala piankowa. Znaczy ogólnie to jest chyba pianka. I na górze ma asymetryczny dekolt.
Będziesz chyba tak powiedział, jak pingwin.
Tak, właśnie jak pingwin będę w tym wyglądać. No to jest dosyć ciekawe. Ma bardzo ładne rozcięcie z tyłu. Wydaje mi się, że w talii powinno być w porządku. Czy to ma w ogóle jakieś zapinanie, czy to jest takie wciągane? To jest wciągane, więc no zobaczymy, tego się boję. Myślę, że w tym będę wyglądała źle, najwyżej oddam to Blance. Blanka, jeśli to będziesz chciała, to daj znać. Więc ja spróbuję się w to wcisnąć, założę może nawet jakieś obcasy, bo to jest bardzo długa sukienka i wiem, że mnie strasznie skróci. No nic, po prostu zobaczmy. Tadam! Tak wyglądam i słuchajcie, jestem naprawdę w dużym szoku, ponieważ ta sukienka jest na mnie dobra. Co prawda ma kilka takich swoich mini mankamentów, które można by było poprawić, ale to jest kwestia kilku szwów, więc może da się to jakoś odratować. Przede wszystkim zobaczcie, jak ładnie tutaj mi wszystko przylega. To jest idealny dla mnie rozmiar, ponieważ tu mi nic nie odstaje, więc to już jest serio bardzo na plus, nawet z moim małym biustem. I myślę, że nawet jak ktoś będzie miał większy biust, to też tutaj się jak najbardziej tutaj wszystko zmieści. Trochę mnie martwi to, że tutaj, w tym miejscu, troszkę jest za dużo tego materiału. Powinna mieć większy tyłek, ale jeśli to sobie szybciutko przeszyjemy właśnie, troszeczkę zmniejszymy to, to ładnie nam się uwydatnią pośladki. Bardzo mi się podoba też to rozcięcie z tyłu. Uważam nawet, że jest całkiem seksowne. Czy ja wiem, czy ta sukienka mnie jakoś bardzo skraca? Powiedziałabym, że mnie wysmukla nawet. Ja jestem serio zadowolona. Troszeczkę będę musiała ją przerobić. To jest sukienka, którą na pewno kiedyś założę na jakąś ważną galę albo coś, bo jest idealna. Długo szukałam czegoś takiego, co spełniałby w tak dużym stopniu moje oczekiwania. Ale z racji tego, że trochę się tu marszczy, jednak 4,5 na 5. Teraz mamy troszeczkę takie bardziej <laughs> rzeczy. Słuchajcie, zamówiłam sobie takie oto body. Wygląda kiepsko, jest bardzo szorstki materiałowo i nie wiem, czy to w ogóle będzie miało sens. Ma usztywnione poduszki i bardziej myślałam o tym, aby nosić to do spodni i do jakiejś kurtki, żeby był trochę taki ostrzejszy look. To jest taka piękna siateczka. Nie wiem, jak w tym będę wyglądała, ale to jest bardzo obcisłe. Janek jest bardzo zmieszany w tym momencie, jak to ogląda. A ja będę musiała to jutro przymierzyć. Największy minus jest tego, że nie ma regulowanych ramionczek i boję się, że te sznurki będą zbyt krótkie i ten stanik będę miała tutaj przy szyi. Rare London, Rare, Rare London, super. Zobaczymy, czy jest takie rare. Teraz przyszedł czas na to body, więc no nic, po prostu przymierzam, więc siup. Tadam! Słuchajcie, ja jestem totalnie w szoku. Wiecie, że mówiłam, że pewnie totalnie będzie to nie pasowało na mnie, a okazuje się, że w tej bluzce nawet mam cycki. Czy wy to widzicie? Ja jestem w szoku.
Czekaj, zbliżenie robię.
No wstaw, nie rób tak. Bardziej chodzi o to, że to jest bluzka, którą założyłam w ogóle bez żadnej bielizny, jakby tutaj na górze nic nie mam. Jakby to jest po prostu top, który założyłam na siebie. Te ramionczka są idealnej długości, serio, fajnie podnoszą biust, fajnie to wygląda i można tak naprawdę w tym śmigać bez stanika, więc ja się czuję naprawdę mega komfortowo, wygląda to bardzo sexy. Co prawda miałam trochę problem, żeby nie mogłam się dopiąć tutaj do końca, <laughs> ale naprawdę jest spoko. Wow, to można nawet nosić jako strój kąpielowy tak naprawdę, jakby się uprzeć. No dobra, niech będzie ta piąteczka. Niech będzie piątka.
Ale czekaj jeszcze do zbliżenia ten wzór, bo jest interesujący.
Tak, i on się tutaj gdzieś kończy i normalnie już na dole są zwykłe body, więc myślę, że nawet do tej stylówki bardzo fajnie to wygląda, właśnie takie luźne, fajne spodnie. Tego Air Force <laughs> można śmigać na dwór. Teraz są ogólnie bardzo modne gorsety, nie wiem, czy wiecie. Gorsety, które się nosi nawet na koszulę i specjalnie on jest jakby wystawiony z przodu, żeby tak ładnie się prezentował. Więc chciałam coś takiego przetestować. Szkoda, że nie było go w wersji czarnej, ale ta koronka bardzo ładnie wygląda. Ma ładne sznurowanie, nie wiem, czy to będzie na mnie pasowało. Ja w ogóle nigdy nie nosiłam takich rzeczy. Te miseczki w ogóle są jakieś super duże.
Duże.
Są. Zobaczymy. Dzisiaj będzie dużo kontrowersyjnych rzeczy. Boję się, serio się boję, że żadna z tych rzeczy nie będzie na mnie pasowała. Oj, nie, jeszcze mi zablokują ten film. Nie no, musimy tak zrobić, żeby na mnie tylko nie zablokowali. Dobra, lecimy dalej. To już jestem prawie, że pewna, że to nie będzie wyglądało dobrze, ale spróbujemy, więc no, zobaczmy. Tadam! Tak jak mówiłam, nie jest jakoś spektakularnie. Założyłam koszulę, ponieważ tak chciałam nosić ogólnie ten top. I ja sobie zostawiłam ten czarny top spod spodu. Na to założyłam koszulę i na to założyłam to, a i tak brakuje mi miejsca w cyckach. To jest ewidentnie na mnie za duże, może komuś innemu to sprezentuję. Wygląda to całkiem ładnie, jakby mi się podoba ten efekt właśnie koszula połączona z takim gorsetem. Wygląda to dość ciekawie, tak mi się wydaje, ale do mnie...
Ekstrawagancko.
Co?
Ekstrawagancko i tak jak te bawarki, te co noszą piwo.
Jest ekstrawagancko? Ale to do mnie nie pasuje, bo widać, że po prostu mi to odstaje i to jest za duże, więc może komuś to przekażę, ale będę szukała jeszcze czegoś takiego właśnie w podobnym stylu, może kiedyś się doszukam. Ocena tego ogólnie dałabym takie 3 na 5, ale ogólnie spoko. Teraz mamy bardzo basicową rzecz i jest to po prostu topik. Niestety on jest, słuchajcie, lekko przybrudzony. Teraz, jak wiecie, jest bardzo modny Ten motyw koszulek z szwem od przodu, albo nawet takich łączonych materiałów. Ja w kolejnym filmie będę pokazywała taką koszulkę, więc jak będziecie chcieli zobaczyć, to tutaj dam Wam kartę. Tak czy inaczej, jakby ten motyw jest teraz bardzo, bardzo modny. Ta koszulka pewnie kosztowała bardzo, bardzo mało. Jest to H&M, tak mi się wydaje. No i tylko i wyłącznie jest problem taki, że tu jest ubrudzony od podkładu, więc muszę ją wrzucić do pranka i zobaczymy, czy to zejdzie. Mam nadzieję, że tak, bo na pewno ta koszulka będzie dobra po prostu. Teraz mamy tą piękną bluzkę upapraną od podkładu, więc no mogę sobie ją tak na luzie wciągnąć przez głowę, bo jak i tak ubrudzę, to i tak trzeba ją wyprać. Siup! Sik! Sik! Jeszcze raz.
Nie.
<laughs> Już jestem, już się nakichałam. Mamy tą koszuleczkę, jest po prostu okej, jakby nie ma tutaj za dużo co o niej mówić. Mam nadzieję, że się dopierze po prostu. Jeśli się dopierze, to będę ją nosić, jeśli nie, no to ją wyrzucę. Pewnie kosztowała jakieś, nie wiem, zdychę, może mniej. Krój jest bardzo fajny, mogłabym w tym śmigać, oby się doprało. Więc ocena to takie 4 na 5. Kolejna rzecz i jest to coś, co też ogólnie teraz jest bardzo popularne, ale nie wiem, czy to będzie do mnie pasowało. Jest to, słuchajcie, taka ala kamizelka do marynarki. Ona ma jakby tutaj taką górę przez szyję. I mi się to strasznie spodobało i myślę, że to może fajnie wyglądać do koszuli, ale wydaje mi się, że może być jednak troszeczkę za duże. Kolor jest ładny, beżowy, boję się, że będzie to za duże, więc po prostu musimy to przymierzyć. Teraz mamy kamizelkę, więc słuchajcie, ja myślę, że ona będzie na bank za duża, ale przymierzmy po prostu to zwyczajnie na to i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc siup. No, wygląda jak wygląda, tak jak myślałam. Jest za duże wszędzie, jakby to jest bardziej jakaś M-ka niż S-ka, więc na pewno komuś to dam. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Ja nawet nie będę się zapinać, bo jakby to jest bez sensu. Tu w ogóle wszędzie odstaje mi, to w ogóle nie jest mój rozmiar. Bez sensu, nie polecam. To jest dobre jakościowo, tu jest brudne ogólnie. Nie wiem, 2 na 5, tak bym to oceniła. Bez szału. I ostatnia rzecz, i słuchajcie, marzę, serio marzę o tym, żeby ta rzecz była na mnie dobra, bo ja się zakochałam w tych spodniach, jak tylko je zobaczyłam. I już Wam pokazuję dlaczego. Są to spodnie biało-czarne. Taram! Wyglądają tak. A nie, jeszcze jest jedna rzecz, okej. Więc o nie, to są brudne od czegoś. Ktoś czołem pewnie uderzył w nią, takie od podkładu jest. To na pewno nie ja. Tak czy inaczej, spodnie są super. Jakościowo naprawdę dobrze są zrobione. Bardzo mi się podobają. Nawet już są fajnie wywinięte. Chciałam powiedzieć, że no są śliczne i pasują mi do włosów nawet w miarę. I są takie pół na pół.
Nawet zgadzają się brązy, ciemne.
Tak, że tak, jasne, ciemne. Więc dlatego bardzo chciałabym, żeby były dobre. W pasie, tak jak teraz łapię, wydaje mi się, że będzie git, więc może nawet uda mi się nosić je bez paska. No nic, zobaczymy, trzymam kciukasy. I teraz przedostatnia rzecz i są to te magiczne spodnie, więc no co, przymierzamy. I te spodnie są, słuchajcie, idealne, dosłownie nawet nie muszę nosić paska, więc jestem zachwycona i myślę, że to będą jedne z moich ulubionych spodni w najbliższym czasie. Jaram się, ponieważ są luźne, proste. Ja ostatnio bardzo lubię ten motyw w ogóle spodni, czyli nie są to rurki, czyli po prostu zwykłe, proste spodnie. Fajnie się opinają na tyłku.
Ładnie wygląda ten biały, tą taką szarością takiego jeansu. To też jest biały jeans, więc jak dla mnie bardzo, bardzo spoko. Nie pamiętam, ile te spodnie kosztowały. Może były troszeczkę droższe niż myślałam, ale naprawdę są spoko i długo szukam takich spodni właśnie dwukolorowych, więc cieszę się, że znalazłam je w moim rozmiarze. No i super, ja daję 5 na 5. I ostatnia rzecz, i mamy tutaj coś białego, więc let's see. What is it? O, okej, to jest taki zwykły, basicowy topik. Ja bardzo takie lubię. Bardzo lubię ten motyw tej bawełny, takiej właśnie prążkowanej. Wydaje mi się, że te paski jakby też optycznie wyszczuplają i ładnie podkreślają talię. No i mamy taki delikatny, bardzo uroczy kołnierzyk właśnie. Mi się takie kołnierzyki kojarzą z dzieciństwem, więc tak jakoś, nie wiem, miałam dużo takich koszulek właśnie z takim kołnierzykiem, takim drapowanym, nawet nie wiem, jak to nazwać, ale ładnie wygląda. Z tyłu ma też ładne zakończenie, więc nice, a pewnie kosztowało to kilka złotych tylko. Dobra, i teraz ostatnia basicowa rzecz, więc no tutaj raczej nie będzie jakiejś wielkiej filozofii, po prostu zobaczmy. Tadam! No i nie ma tutaj jakiegoś wielkiego zaskoczenia tak naprawdę. Topik wygląda bardzo spoko, bardzo mi się podoba tutaj to wykończenie. Wydaje mi się, że ogólnie jest bardzo dobry jakościowo ten top. Z fajnej bawełny, więc myślę, że nie będę się jakoś mocno w tym pocić. I spoko, nawet do tych spodni bardzo, bardzo nice. Mogłabym tak dzisiaj wyjść na miasto. Tak więc, moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie też w komentarzu, która rzecz podobała Wam się najbardziej. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, że odcinki są co każdą niedzielę o godzinie, no takiej wieczornej, koło 17-18, więc wbijajcie. Zapraszam Was na wszystkie moje social media. No i do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!